Jak projektować naszą przyszłość, chciałbym pokazać na podstawie zdjęć z Chin. Chiny zaczęły się modernizować po nas, znaczy myśmy w osiemdziesiątym dziewiątym roku byli dużo nowocześniejsi niż y, naszym obywatelom się żyło lepiej niż, niż ich, ale oni chyba nas zaczynają teraz wyprzedzać. Chińczycy mówią, że potrzebują naszego know-how jeszcze przez jakieś trzy cztery lata, a później to już Europa nieważna, Stany Zjednoczone nieważne, Chiny będą państwem środka, tym najważniejszym miejscem na świecie.
Będąc tam, byłem rozpięty między dwoma, dwoma skrajnościami. Szukaniem podobieństw z jednej strony, mianowicie myśmy tam pojechali prezentować Polskę, no, prezentować Gdynię, więc była to z jednej strony próba szukania podobieństw, pokazywania Chińczykom, że w pewnych kwestiach są jakieś wspólne, wspólne punkty, z drugiej strony uświadamianie sobie ogromnych różnic, bo te różnice są niesamowite. Oni mają w Szanghaju komunikację trolejbusową, to taki jeden ze wspólnych elementów. W dodatku trolejbusy są oznaczane tak samo jak w Gdyni autobusy, to znaczy numery trolejbusów zaczynają się od dwójki, Koło, koło mojego hotelu przy, przejeżdżał dwadzieścia cztery trolejbus na przykład, natomiast autobusy zaczynają się od setek, także taka koincydencja zupełnie przypadkowa, ale, ale było to, była to zabawna, zabawna konstatacja. To wszystko, co oni, co oni budują, jest budowane na taką no, imponującą, ale jednocześnie taką przewymiarowaną, taką nieludzką skalę dzisiaj. Człowiek się zastanawia, po co, tak? Znaczy, jeżeli no, patrząc jako, jako samorządowiec, to mówię, no, jeżeli na coś wydaje się pieniądze, to to musi mieć jakiś cel, tak? Tutaj czasami ciężko było tego celu dociec, chyba że jest to właśnie taka po prostu pokazanie, no, trochę pychy, trochę chwalenia się, albo uciekanie bardzo daleko do przodu. Chcąc być nowoczesnym miastem, musimy znaleźć z jednej strony drogę do, do postępu, do nowoczesności, do tego, żeby miasto się rozbudowywało, rozwijało, żeby powstawały nowe inwestycje. Z drugiej strony nie stracić tej perspektywy człowieka, tak? Żeby, krótko mówiąc, no, to się jest nazwane, to nie jest nic nowego, tak? To się nazywa zrównoważonym rozwojem, ale właśnie Chiny pokazują, że rozwój niezrównoważony jest możliwy, jest realny, on się tam dzieje.
Mi zależy, żebyśmy rozmawiali o Gdyni w kontekście takich właśnie wielkich projektów jak Szanghaj, bo to nie jest pytanie, jak będzie wyglądał nowy dworzec za dwa lata, tylko jak będzie, jak może wyglądać Gdynia za dwadzieścia lat.
Z taką perspektywą trzeba, trzeba myśleć o Gdyni i, i to się dzieje. No, ja mogę z takich y, wizyjnych, no tak, o niektórych projektach Państwo wiecie, bo toczy się dyskusja, y, chociażby o, o projekcie lotniskowym, który dzisiaj to nie ma być takie lotnisko jak w Szanghaju. To są projekty, których nie buduje się tak w ciągu roku, dwóch. My Projekt lotniskowy tak naprawdę toczy się już od dobrych kilku lat i jeszcze chwilę potrwa, zanim ono zostanie dla ruchu cywilnego otwarte. Natomiast właśnie w perspektywie takiej kilkunasto-, dwudziestoletniej jego należy już dzisiaj inkubować. Nie ma wątpliwości, że my w tych nowych czy inwestycjach, czy działaniach miasta y, powinniśmy i chcemy stosować nowoczesne rozwiązania. Natomiast trzeba powiedzieć jedną rzecz. Dzisiaj postęp techniczny, postęp technologiczny jest tak szybki, że praktycznie co, co chwilę pojawiają się nowe generacje, nowe pomysły. Natomiast to jest tak, y, pojawia się pewien y, pomysł, prototyp, który można by zastosować, ale on po pierwsze byłby ekstremalnie drogi. My w tym momencie jako administracja publiczna nie, nie możemy tego robić, bo nas na to nie stać i nie możemy tego robić, ponieważ on jeszcze jest nieprzetestowany. My nie możemy, prywatna firma może ryzykować pieniądze swoich udziałowców czy swojego właściciela, ale nie administracja publiczna, która dysponuje podatkami. Czyli nie możemy tego, tej absolutnie topowej technologii zastosować, bo my musimy poczekać, aż ona zostanie wdrożona i w momencie, kiedy zostanie wdrożona, w miarę sprawdzona, w tym momencie ona staje się dopiero dostępna dla nas na dwóch poziomach. Po pierwsze, że już jest trochę pewniejsza, po drugie, troszkę wystandaryzowana, no i wreszcie trochę tańsza. Kłopot polega na tym, że tutaj się nie da nic zaplanować, bo za rok już mogą być dostępne rozwiązania, o których dzisiaj jeszcze, jeszcze nie marzymy. Także tak naprawdę my musimy się wstrzeliwać w momencie, kiedy realizujemy jakieś konkretne przedsięwzięcie, to wtedy dopiero szukamy tej technologii, która w danym momencie jest dostępna i staramy się ją zastosować.